Bomba wędruje w górę, gdy wszyscy uczestnicy będą już w swoich startboxach. Gonitwa będzie mogła być rozpoczęta. Umań wszedł. Teraz Nobilitatis. Także bardzo ładnie, sprawnie to wszystko idzie. I jeszcze tylko Manitu. Manitu także jest już na swoim miejscu, także czekamy na sygnał do startu. I gonitwa się rozpoczęła. Z nieznacznym opóźnieniem ruszył Mawr, ale nie ma wielkiej straty. Na prowadzeniu za to jest Invincible Fairy, chociaż teraz po zewnętrznej Nobilitatis się przesunął i to on na przeciwległą prostą wychodzi jako pierwszy. Na drugim miejscu jest Invincible Fairy, na miejscu trzecim Australian Spring. Stawkę aktualnie zamyka Baleona, przed nią jest Mawr, a do celownika pozostało jeszcze około tysiąc czterysta metrów. Prowadzi oznaczony numerem szóstym Nobilitatis, na drugim miejscu Australian Spring, na trzecim Invincible Fairy, na czwartym Umań, na piątym Mawr, na szóstym Baleona i na ostatnie odpada Manitu. Jeszcze tysiąc dwieście metrów pozostało do celownika. Konie i jeźdźcy zbliżają się już do zakrętu. Prowadzi wciąż Nobilitatis, który niedługo po starcie objął prowadzenie, szybko wysunął się właśnie do przodu. To on jako pierwszy wchodzi w zakręt, na drugim jest Australian Spring, na trzecim Invincible Fairy, za nimi w parze Mawr razem z Umaniem i w odstępie za nimi na dwóch ostatnich miejscach Baleona oraz Manitu. A prowadząca piątka zbliża się już do prostej finiszowej, pozostało około sześćset metrów do celownika i jako pierwszy wychodzi na nią Nobilitatis. Na drugim miejscu w odstępie kilku długości jest Invincible Fairy przy kanacie Australian Spring. Świetnie po zewnętrznej próbuje rozpędzać się Umań. Jeszcze czterysta metrów do celownika. Nobilitatis na pierwszym wciąż, Invincible na drugim, Invincible Fairy na trzecim Umań przy kanacie Mawr jeszcze dobrze się przesuwa. Zostało dwieście dwadzieścia metrów do celownika. Nobilitatis jeszcze prowadzi, ale Umań po zewnętrznej biegnie coraz lepiej. Nobilitatis i Umań to jest prowadząca dwójka na sto metrów przed celownikiem. Nobilitatis i Umań jeszcze tylko pięćdziesiąt metrów. Nobilitatis, Nobilitatis wygrywa, Umań na drugim, na trzecim Invincible Fairy, na czwartym Mawr, na piątym Australian Spring, następnie Baleona i stawkę zamyka Manitu.
Oznaczony numerem szóstym Nobilitatis jako pierwszy minął linię celownika. Przez prawie cały dystans prowadził niemal z miejsca do miejsca. Jako pierwszy minął linię celownika, dosiadany przez Erbola Zamudina Uulu, trenowany przez Macieja Jodłowskiego. Zaczekajcie Państwo na oficjalne potwierdzenie rezultatu przez Komisję Techniczną.